Kogo ja widzę? Kogo ja widzę, szczęść Boże.
Boże, cześć.
Trochę mi tam tak mówił. Witamy księdza Grzesia. A dlaczego nie znamy?
Cześć, Marek.
Grupa srebrna, skręcamy w prawą stronę, wchodzimy w głąb boiska.
Może się zjawił, proszę, proszę.
Wyjście pierwszej grupy o godzinie 13:30.
Tam następne grupy. A my tutaj wchodzimy już dalej, żeby zobaczyć, jak grupa srebrna z Pułtuska, jak ona tutaj dalej sobie wchodzi po to, by odpocząć. A tam dalej podążają następne grupy. Tutaj grupa srebrna już weszła, już rozpoczyna swój odpoczynek.
Ania, weź dwa jogurty pitne.
To grupa pracujących głównych porządkowych.
Wszystko z playbacku leci.
Tu tak.
Grupa zielona, skręcamy w prawą stronę i wchodzimy na boisko. Przechodzimy jak najdalej, zróbmy miejsce dla kolejnych grup.
Razem z tobą nowe zacznę dziś.
Zobaczcie, bracia i siostry, zaraz za nimi samochody. Tam w tle następna grupa. To dzisiaj już tak trudno. Droga krajowa i nie jest to już najłatwiejsze pielgrzymowanie. Ciągle pomiędzy samochodami, ciągle gdzieś trzeba uważać, porządkowi mają bardzo dużo pracy. Zarówno i ci w grupie, jak i ci główni porządkowi. Ci, od których tak wiele zależy na pielgrzymim szlaku. A to następna grupa złota.
Grupa złota, skręcamy w prawą stronę, wchodzimy w głąb boiska.
A ja wierzę Tobie, będę tańczył przed Twoim tronem i oddam Tobie chwałę i nic już nie zamknie mi ust. Żaden mur i żadna ściana, największa nawet sama już nie.
Musimy schować kamerę, zabronione nagrywanie, siemano.
Grupa biała, skręcamy w prawą stronę, wchodzimy na boisko.
Hej, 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 alleluja. Hej, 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 jest okej. Hej, hej, hej i Maryja.
Pierwsza grupa wyrusza o godzinie 13:30.
A która godzina jest?
Dziękujemy wszystkim braciakom naszym
Tak.
i wszystkim gościom. Trzymajcie się, do zobaczyska.
To była grupa biała, a tam gdzieś przed nami grupa błękitna. A tutaj obok nas dzieje się już odpoczynek. Tu widać, jak grupa wchodzi i zacznie za chwilę swój czas odpoczywania. A to grupa błękitna. Nasielskiej okolice.
Grupa błękitna, skręcamy w prawą stronę, wchodzimy na boisko. Pierwsza grupa wyrusza o godzinie 13:30.
Pośród nas jest tu Jezus, Bóg jest tu w naszej chwale. Przyjdź, pośród nas jest tu Jezus.
Chwal go, chwal go, chwal go ze wszystkich sił. Uwielbiam Cię, bo jesteś godzien. Uwielbiam Cię za dzieła Twe. Uwielbiam Cię, bo wszystko możesz. Uwielbiam Cię i zwycięstwo me.
A tam w tle już grupa brązowa. Teraz pomiędzy grupami duży ruch pojazdów. Służba porządkowa przepuszcza teraz wszystkich, którzy jadą. To właśnie główna porządkowa. Oni dbają o spokój i bezpieczeństwo. A tutaj nadchodzi już grupa brązowa. Mareczku, powiedz wszystkim rypiniakom, że przy moim samochodzie, żeby się zebrali. Tam mój srebrny Citroen stoi. Za moment będę. Oto i grupa brązowa, kochani. Oto i grupa brązowa. Wszystkich rypiniaków do mojego samochodu zapraszam. Tam do tej cytryny srebrnej.
Tam, gdzie źródło Twej miłości, gdzie radośnie płynie
Grupa brązowa skręcona w prawą stronę, wchodzimy na boisko.
Do mojej cytryny wszyscy rypiniacy. Zbierzcie wszystkich rypiniaków teraz do cytryny.
13:30.
Wszyscy rypiniacy do mojej cytryny. Tam w głębi stoi moja cytryna srebrna. I z całą grupą teraz brązową wchodzę na odpoczynek. A o co chodzi z cytryną, to się jeszcze wszystko okaże. A tu jeszcze praca studia pielgrzymkowego. Dzisiaj Magda i Ola pomagały nam bardzo, robiły fotografie, pracowały. To one dzisiaj, to ich wysiłek.
Dziękujemy! Dziękujemy! Pozdrawiamy! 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 Pozdrawiamy!
Powiedzcie, jak się idzie.
Wspaniale, wspaniale!
W porządku!
<laughs>
Nic nie boli!
Dobrze, bardzo dobrze.
Dziękujemy za tak miły gest.
Dziękujemy za niespodziankę.
Tak.
Pomachajcie, pozdrówcie tych, którzy się gromadzą.
I pozdrawiamy wszystkich.
Bardzo serdecznie pozdrawiamy.
Będziemy
Wszystkich razem i każdego z osobna całujemy.
Tak, za wsparcie poprosimy jeszcze jednego
Także będziemy się za nich modlić.
Serdecznie dziękujemy wszystkim.
Familiada.
A gdzie jest Karol Strasburger?
Łapcie buźki! I wszyscy buziaka, no. Familiadę, pozdrawiamy. Kropce nóżka zdrętwiała. Okej, już?